Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. E, bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam dzisiaj, my z Wizualnie, to jest o kurcze Gotham City Batman. Ten pierwszy Batman, <clears throat> czyli faktycznie pierwsza gra, mm, jedna z pierwszych gier konsolowych, z jaką miałem styczność, pierwsza gra o superbohaterach, bohaterach, w którą grałem i to jest gra, z którą pomyliłem grę, która była ostatnio, nie? Dobra, odpalać mi to. I... Okej. <laughs> Wspomnienia. Dobra, to też jest za głośne dla mnie dzisiaj. Um, o ile dobrze pamiętam, jeżeli tego, tego z, z czymś nie pomyliłem, bo była jeszcze jakaś gierka bodajże, która była na pececie i która miała ten motyw, że... Jak tu się strzelało? Tu się jakieś ten... Żeby wejść na jakąś tam drabinkę, to trzeba było... Come on! Trzeba było pod jakimś takim dziwnym kątem klepać te wszystkie... Hmm? Nie to miałem na myśli. Nie. <laughs> Chciałem doskoczyć i go sklepać, ale okej. Dobra, dawaj tych biegaczy, może któryś... O ile dobrze pamiętam, któryś życie też wyrzucał. Jak się tu strzelało? Come on. Przypominam, że to jest y, Nintendo stare, nie Super Nintendo. To to miało tylko krzyżak, klawisze A, B. Właściwie A, B w, te, w tą stronę. I Start i Select, bodajże to było wszystko, co było na tym. Jeszcze pad z Famiconu nie miał Start Select drugi, tylko miał mikrofon, ale okej. Czy tam się zmieniło właśnie tło? Czy to jest jeden z tych gości, którzy wrócili, bo tam przebiegli się? Czy ta gra nagle przyspieszyła? Okej, koniec Batmana. Podejście drugie. Pach, pach, pach.
A jak przeskoczę za niego na przykład, to wyskoczy na mnie dwóch złamasów, tak? Czemu? Damn you! Damn you! O, serce. Nie! Chciałem skręcić w locie, ale nie bardzo wyszło. I tego nie zrozumiałem absolutnie. I tego nie zrozumiałem tym bardziej. Come on! Co z tą grą jest nie tak, albo co ze mną jest nie tak? Pamiętam, że byłem w stanie dojść chyba do połowy drugiej planszy, czy jakoś tak? Nie, to nie jest gra, którą prze... What? Chyba coś się zrąbało z romem, bo jestem pewny, że trafiłem to bydle i, i ono się nie skończyło. Dobra, aktywujmy tych. Nie! I'm Batman! I'm fioletowy Batman! Zapomniałem już, jak bardzo w starych grach ważny był taki timing fajny. Dobra, olał ich. A, to był ten motyw z odbijaniem się od ścian, no dobra. I czy on się zrespawnił właśnie? Jakoś tu się używało batarangu. Jak tu się używało batarangu? Ej, to są serio wszystkie klawisze, które mam e, przypisane. Strzałki, Z X jako B A i A S jako speed A i speed B, ale, ale speedów nie używam na razie, bo próbuję do tego podejść jak profesjonalista.
Nie. Okej. Ale to nie o to mi chodziło. Czy da się wrócić? Nie da się wrócić. Tam na górę dało się wejść i złapać parę rzeczy, które o ile dobrze pamiętam, to coś z tych rzeczy tutaj... Czy to coś... Tak. Dobrze pamiętam. Czyli tego gówna trzeba przeskakiwać. Czemu on w ogóle się klepie? Co to są? Żołnierze jacyś? Okej. O, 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 o! Poszedł. W ogóle w tej grze jest ponoć jedno z najgorszych zakończeń ever. No czemu nie? Podskakujesz! Mam wrażenie, że gra zwalnia i przyspiesza tempo w momencie, jak naciskam różne klawisze. Co akurat by mnie nie dziwiło, bo tego typu rzeczy mają miejsce bardzo często w, na, na, na starym Nintendo w ogóle jako konsoli. Nie wiem, o co z tym chodziło, ale widziałem takie rzeczy w akcji, mając tą konsolę i o co chodzi. Co zabawne, nie widziałem takich rzeczy na Pegasusie, więc... I'm Batman! Dobra! <laughs> Dziękuję wam za uwagę i hej! Przyznam, że... Uh, jak ja to kiedyś mogłem klepać non-stop? Jestem, jestem zdumiony, bo... Ale Batman jest zrobiony super. Wygląda genialnie.